To jest proforma, wjeżdża młodzież zdolna, niepokorna horda, mówi dułaków morda, niepokorna horda, robi tu abordaż, a ja wzbijam się do góry jak wielki Michael Jordan. Dla mnie to norma, dla ciebie to reforma, bo powiew świeżości nagrywa na tych akordach. Dobra, teraz kończę tą ósemkę, przy Majku JQB podnieś z podłogi szczękę.